Dzień dobry, witamy Państwa w laboratorium Wydziału Fizyki Technicznej Politechniki Poznańskiej i pokażemy krótki eksperyment, jak zrobić olej, jak zrobić smar z oleju i nanorurek węglowych. Do tego będziemy wykorzystywali zwykły olej, taki jaki można kupić i używać do współczesnych silników. Otwieramy ten olej. Oprócz oleju potrzebujemy wyłącznie nanorurki węglowe i pokażemy teraz, jak wyglądają nanorurki węglowe i kilka słów na temat nanorurek węglowych.
Nanorurki węglowe jest to nowy materiał, jeszcze niedawno nieznany, który obecnie stał się materiałem dość powszechnym i coraz tańszym. Nanorurki, które tutaj używamy, kosztują około kilkuset złotych za kilogram, natomiast jest możliwość już obecnie kupowania ich w jeszcze niższych cenach, a można oczekiwać, że za kilka lub kilkanaście lat te ceny będą porównywalne do cen grafitu czy sadzy.
Teraz nalejemy do naszej próbki 40 ml oleju. To jest olej, który spełnia specyfikację Volkswagena 504 i 507, ale równie dobrze moglibyśmy wykorzystać tutaj olej bazowy, co tylko dowodzi, że smar powstaje przez zjawiska fizyczne, a skład chemiczny oleju nie ma większego znaczenia. Mamy teraz 33 gramy oleju. Dodajemy około grama nanorurek węglowych po to, żeby uzyskać stężenie 3% i przy użyciu ultradźwięków w ciągu kilkudziesięciu sekund sprawimy, że ta mieszanka stanie się smarem plastycznym. Taki smar plastyczny testowaliśmy już w tribometrze Amslera i okazuje się, że smar wykazuje wyjątkowe właściwości, wyjątkowo korzystne właściwości przy smarowaniu tworzyw sztucznych. Wnikając w strukturę tego tworzywa sztucznego sprawia, że zużycie jest o wiele mniejsze niż w przypadku normalnego, najlepszego do tej pory smaru, jaki był wykorzystywany właśnie do smarowania tego tworzywa sztucznego. W tej chwili mamy już, za chwilę będzie około grama nanorurek węglowych. Będziemy mogli więc wymieszać tą zawartość. Więc wymieszamy zawartość naszego pojemnika.
Nanorurki są bardzo hydrofobowe, ale doskonale mieszają się z olejem. Widać, jak zmienia się konsystencja. Tutaj powoli uzyskujemy coś, co przypomina smar stały, ale na ostateczny efekt trzeba poczekać i użyjemy do tego właśnie ultradźwięków. Dalszą część eksperymentu ja poprowadzę. Po chwili stworzyć energię do kształtowania się płatów, ta się zmniejsza. To, co uzyskaliśmy tutaj, to już z pewnością nie jest olej. To ma zdecydowanie konsystencję smaru plastycznego. Gdybyśmy kontynuowali nasz proces, uzyskalibyśmy coś, co stanie się jeszcze bardziej podobne do smaru plastycznego. Spójrzmy teraz na inne próbki. Mamy tutaj kilka próbek uzyskanych dla stężenia 1%.
I widać, że czas poddawania ultradźwiękom, działanie ultradźwięków wpływa na konsystencję. Tutaj ten czas był stosunkowo krótki i mamy smar o bardzo małym stopniu zagęszczenia. W drugiej próbce jest ta sama konsystencja, jedynie ta sama, przepraszam, to samo stężenie, jedynie czas został tutaj, czas poddawania ultradźwiękom został wydłużony. No i tutaj widać, że ten smar jest znacznie bardziej zagęszczony. Oczywiście zmieniając stężenie nanorurek możemy regulować stopień zagęszczenia tego smaru. Jak widać na tych obrazach, nanorurki węglowe doskonale zastępują w swojej funkcji mydła, które wykorzystywane są w zwykłych smarach do usieciowienia. Wydaje się, że szczególnie korzystne jest to, że nanorurki nawet jako smar stały są doskonałym smarem i mają wspaniałe własności, a tutaj łącząc je i dodając do smaru plastycznego, korzyści mogą być podwójne.